Buty halowe adidas Absolado Instinct In. Męskie buty piłkarskie adidas Absolado Instinct przeznaczone są do gry na hali oraz w zamkniętych pomieszczeniach. W tych butach będziesz tak szybki, jak szybka jest gra na parkiecie. Mają one miękką, syntetyczną cholewkę uzbrojoną w technologię Predator w przedniej części stopy, która zapewnia większą moc, lepsze podkręcenie i kontakt z piłką. Dodatkowo cholewka wykonana jest z odpornej na przetarcia skóry syntetycznej z wytrzymałymi wykończeniami w przedniej części buta. Aby nigdy nie zgubić piłki, but wyposażony jest w uformowane z T P U strefy optymalizujące przyczepność piłki do buta. Wykonana z pianki E V A miękka wkładka zapewnia komfort i lekkość. Kolejną zaletą modelu jest niewątpliwie podeszwa, która oprócz już tradycyjnej podeszwy non-marking, która nie brudzi i nie pozostawia śladów, przystosowana jest do nawierzchni halowych. Podeszwa z bardziej elastycznym przedstopiem. Właściwości. Technologia Predator w przedniej części stopy zapewnia większą moc, lepsze podkręcenie i kontakt z piłką. Miękka, wyjątkowo odporna na przetarcie syntetyczna cholewa ze skórzanymi wykończeniami w przedniej części buta. Uformowane z T P U strefy optymalizujące przyczepność piłki do buta. Doskonały kształt podeszwy środkowej z pianki E V A zapewnia lekkość i komfort. Gumowa podeszwa z technologią non-marking przystosowana do nawierzchni halowych. Podeszwa z bardziej elastycznym przedstopiem. Obuwie przeznaczone na boiska wewnętrzne. Waga dwieście trzydzieści pięć gram. Dobrze grać i wyglądać. To pomysł Adidasa na rok dwa tysiące piętnasty.